Szczęść Boże, drodzy bracia i siostry, w obliczu nadchodzących wydarzeń i intensyfikacji tego, co dzieje się na świecie, yy, trzeba podejmować coraz to bardziej odważne i heroiczne działania, yy, żeby móc przygotować się i móc też yy, w tym duchu apostolskiego, yy, tej apostolskiej troski o siebie, też wychodzić naprzeciw temu, żeby brać odpowiedzialność też za innych ludzi. Maryja w Fatimie wielokrotnie mówiła o tym, że może nie wielokrotnie, ale bardzo mocno właśnie podczas tego widzenia piekła mówiła o tym właśnie, że wiele osób tam trafia ze względu właśnie na to, że nie ma ludzi, którzy by się za nich modlili, za tych trafiających do piekła. I w związku z tym zaraz przejdę do podzielenia się z wami jeszcze wypowiedzią księdza Adama Skwarczyńskiego na temat nadchodzących wydarzeń, jego wizją odnośnie tego, jak trudno będzie o księdza już w niedługiej przyszłości, a także właśnie tych trudności, które się z tym wiążą, no bo gdy nie będzie księży, no to nie będzie też zasadniczo możliwości rozgrzeszenia. Ale bądźmy dobrej myśli i w związku z tym właśnie, co nadchodzi i tymi wszystkimi trudnymi, trudnymi doświadczeniami, podejmę próbę przygotowania dla Was modlitw, zwłaszcza modlitwy właśnie różańcowej w kontekście czasów ostatecznych i z takim właśnie nastawieniem, aby była to specjalna ta forma właśnie odpowiadająca temu nadchodzącemu czasu. I bardzo Was gorąco zachęcam, także na koniec tego filmiku będzie nawiązanie do tego, co już dzisiaj zostało wcześniej opublikowane na tym kanale, czyli specjalna modlitwa między innymi właśnie księdza Adama Skwarczyńskiego na, na te właśnie czasy ostateczne i na, na ten czas paruzji, też oczywiście ostrzeżenia, czy też małego sądu, jak zwał, tak zwał, bo określeń jest wiele, ale odnosi się do jednego tego, tego samego wydarzenia. Dlatego pozwolę sobie Was zachęcić też do tego, żebyście korzystali na tym kanale ze specjalnej playlisty, która też wyświetli się właśnie na koniec tego filmu.
Playlisty z modlitwami, z koronką zaopatrzenia. Wiem, że sporo osób regularnie odmawia tą modlitwę, bardzo cenną właśnie na czasy głodu i upadku gospodarki. Dzisiaj w telewizji został opublikowany jakiś raport właśnie na temat tego, że liczba osób w skrajnej biedzie, niedożywionych, w Polsce oczywiście, urosła z jeden i siedem miliona do dwóch i pół miliona w rok, więc jak widzimy, mimo tego, że ten socjal tak zwany jest pompowany bez przerwy, no ale z drugiej strony wysokie koszty życia, coraz wyższe koszty życia powodują, że coraz więcej, mimo tego, że ma teoretycznie więcej pieniędzy, to tak naprawdę coraz mniej jest w stanie za te pieniądze kupić. I dochodzi do tego, że wiele osób chodzi głodnych co, na co dzień. Niestety w ramach orędzi byliśmy ostrzegani właśnie o tym, o tym, że taki jest generalnie plan, żeby ludziom po prostu tak to życie utrudnić ze względu na wysokie koszty tegoż życia, żeby ci ludzie popadli, popadali coraz częściej przecież w depresję, targali się na własne życie. I w związku z tym no, potrzebna jest też nasza modlitwa, modlitwa właśnie różańcowa w intencji Polski przede wszystkim, bo, bo oczywistym jest, że każdemu powinno zależeć przede wszystkim na własnym domu, a dopiero później na, na sąsiadach. No i myślę, że nie, popeł- nie popełnimy wielkiego grzechu, kiedy będziemy modlić się w pierwszej kolejności za Polskę, bo jak dobrze wiemy, Polska ma odegra- do odegrania bardzo ważną rolę, o której wspominał choćby Jezus w dzienniczku świętej Faustyny, podkreślając przy tym, że jeżeli będzie wierna Jego woli. A oczywiście najwierniejsza woli Jezusa ze wszystkich stworzeń była Maryja. Więc modlenie się za jej wstawiennictwem, przecież modlitwa różańcowa to nie jest nic innego jak prośba o wstawiennictwo Maryi przed Jezusem. Dlatego teraz gorąco Was zachęcam do tego, aby wysłuchać przesłanie księdza Adama, ale też Zachęcam Was do właśnie takiej codziennej modlitwy i śledzenia tego kanału, bo w najbliższym czasie postaram się dodać właśnie te modlitwy różańcowe. Oczywiście sprawilibyście mi dużą przyjemność, gdybyście postanowili wspólnie z moim głosem wspólnie się modlić codziennie. No, oczywiście będą rozważane różne tajemnice, ale w tym kontekście właśnie czasów ostatecznych, które niestety przed nami. Oczywiście niestety, tak jak w kontekście ostatniego orędzia, bo człowiek nie chciałby realizacji tych trudnych doświadczeń, no ale mamy właśnie wspomożycielkę w postaci Maryi i bądźmy dobrej myśli i wiary, że właśnie różaniec pomoże nam przetrwać te najtrudniejsze dla nas okresy. A teraz bardzo Was serdecznie zachęcam i zapraszam do wysłuchania przesłania księdza Adama Skwarczyńskiego.
Jest tam też zachęta, o, to jest bardzo ważny moment, do ludzi w parafiach, którzy chcą uchronić swoich księży od śmierci, a kościoły od profanacji, żeby zorganizowali w tych parafiach nieustający różaniec w dzień i w nocy. Matka Boża daje nam broń ochronną, broń obronną i jeżeli uda się zorganizować takie społeczności różańcowe, grupy, to sataniści nie będą mogli tak wtargnąć do tego kościoła i go zniszczyć. Więc w tej chwili ludzie powinni się zacząć do tego już przygotowywać przez osobiste nawrócenie, przez podjęcie ofiary w każdej mszy świętej. Jak wypowiadam te słowa Chrystusa nad chlebem i winem z drugiej modlitwy eucharystycznej, On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, odnoszę to i do siebie. No i trzecia rzecz, niech jako apostołowie bronią swoich parafii, swoich kapłanów, bo przyjdzie czas, kiedy znaleźć księdza będzie bardzo trudno. Tę skromną, niewielką kaplicę w podpiwniczeniu przewidział mój ojciec.
I tu właśnie umieścił okna. Chciał, żeby to była kaplica domowa, która kojarzyła mu się z kaplicą w obozie jenieckim w Murnau, gdzie w podpiwniczeniu modlił się przez pięć lat. Tabernakulum zrobiłem z kasety mojego ojca, w której przechowywał dokumenty i pamiątki rodzinne. Oczywiście pięknie ozdobiona i przedłużona w głąb. Krzyż, który mam na ołtarzu, przypomina mi jedną z dusz ofiar, kobietę, która była tak załamana, że stała na progu samobójstwa. Ten krzyż miała na swoim biurku. Była kaleką, miała amputowane nogi i na tych kikutach nóg ciągle zaogniających się musiała pełnić funkcję kierowniczki apteki. Więc widać z tego, ile ją to musiało kosztować. I kiedy przeszła przez tę szkołę krzyża, przyjeżdżając do mnie, stała się duszą tak heroiczną, że prosiła Boga o cierpienia, żeby mogła je ofiarować za grzeszników, których jej pokazywał. I wtedy właśnie choroba się pogłębiała, z tym, że już nie wpadała w rozpacz, ale wprost przeciwnie, była pełna radości, że Bóg jej ofiarę przyjął. W krzyż wstawione są relikwie świętego Rafała Kalinowskiego, karmelity.